Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to kolejny epizod z Seaopolis, serii prowadzonej razem z Maciejoffem. Jest to paczka modów, w której oczywiście robimy questy pod wodą, jak żeby inaczej. W poprzednim odcinku ogarnęliśmy sobie Twilightie dwóch bossów, dzisiaj kontynuacja. Jak nam pójdzie, ile będzie śmierci, dajcie znać w komentarzu, ile ich naliczyliście, bo może być dosyć zabawnie, więc życzę miłego oglądania. Złóżmy nadmiar itemów. Bawimy się dalej. Tak, tu jest ten gigantyczny kopiec, który nas za bardzo nie interesuje. I tam mamy inny biom, dobra.
Liczymy, widzowie, ile Urbi się razy wywali na hydrze.
Na hydrze? Na Twitchu raz się wywaliłem już. Jeszcze, jeszcze hydry nie mogę atakować z tego co wiem, bo... Właśnie nie wiem jaka jest... Ej, czy ja to znalazłem? Nie, to jest... Ty, ja chyba to znalazłem, ten biom.
Czekaj, a jak hydrę się zabijało przypadkiem? Bo hydrę jak odetniesz głowę, to w niej dwie wyrastają.
Tak. Eee, musisz się cały czas bić w ciało. Jakie gigantyczne lilie, ty. Ale zajebiste. O, to zbagowana, fajnie. Znalazłem biom z tym bossem. O, właśnie, masz tak krówczaki. O, o fuck ty! Co to jest? Żuk mnie złapał.
Co?
Żuk mnie złapał, ty.
Pinch! Pinch betle!
Żuk normalnie. Ała.
No! No to mamy jednego deda!
Żuk. Żuk mnie, za... już drugiego. Żuk mnie zajebał. Te, ile to było kratek?
No.
osiemset! O matko bosko. To życz mi powodzenia. Już na samym wejściu zginąłem, a co dopiero tam dostać się...
Ja nie wiem. Ja byłem raz w Twin Peaks.
Tym?
Tak? To się Twin Peaks nazywa ten bio? Tom?
Ten wymiar to jest Twilight Forest.
No! A Twin Peaks? Co to było?
Nie ma czegoś takiego.
Twin Peaks. A! Już wiem, co to jest Twin Peaks. U mnie jest Twi- Twin Peaks.
Czyli?
Yy, to jest ta, Twin Peaks u mnie to jest taki, takie, taka, jak to powiedzieć? Takie zabawy dla małych dzieci Twin Peaks jest u mnie.
Aha.
W mieście.
No spoko, no to dzisiaj pomyliłem nazwy.
Twilight Forest, no. Ja w Twilight Forest byłem raz tylko.
<laughs> e, na, chyba, chyba ze mną na paczce projekt Ozon.
No. Może, może, może dwa, bo na singlu jeszcze.
Ty, ale czekaj, bo ty pamiętasz, że graliśmy na projekt Ozon?
Pamiętam na Bajzyczu.
To ja pamiętam, że się wystraszyłem Twilighta, powiedziałem, dobra, pierdolę, nie robię tego i dałem tobie to zadanie bojowe, nie?
No. No.
To, tobie albo Hubiemu, to chyba ty wtedy byłeś tam, przechodziłeś Twilighta. Udostępniałeś ekran i przechodziłeś, nie?
No.
To było coś takiego, a teraz, teraz już się nie boję, już teraz wyrosłem z tych moich zmor.
O, nie boisz, nie, nie boisz się horrorów?
<laughs>
To zagrajmy w Outlasta.
Jeszcze trzysta bloków.
Ponoć spoko gierką, e, taką, taką e, koopową jest, jak ona?
No.
To Escape? Nie, No Escape? Czy S C S C P?
Two Way Out może ci chodziło.
Nie, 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 nie.
I musi, banan się przyszykuj na serię z Seven Days to Die. Dzięki Maćkowi.
Elegancko. Nie pamiętam, jak to gra. S Co-op Games Escape coś tam.
Creeper, oh man. Boom. O, warto wiedzieć, że te bloczki są niszczalne, okej. I nie mam pochodni przy sobie, niedobrze. O, tu są. Co tu tyle tych ogórków, ty?
Syberia. Kurwa, Syberia? Jakby se...
To są jakieś chyba skryptowane creepery. Give me the torch.
How to Escape? To jest chyba to. Tylko to jest... Tak? To jest to? Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, to jest to! Ponoć fajnym koopem to jest ta gierka. How to Escape. Że gierka jest w pociągu, jedna osoba jest uwięziona w jednym wagonie, a druga osoba ma resztę wagonów dla siebie i żeby wydostać tą osobę, która jest w jednym wagonie, musi, muszą dwie osoby współdziałać, bo jedna ma y, te podpowiedzi, znaczy podpowiedzi, no wskazówki.
Oła. Nie, i to by poszło się jebać.
Zastanawiałem się, czy by jej nie kupić.
Ty, ta krowa trochę zlagowana jest, ci powiem. Ona się musi rozbiec, w jednym miejscu musi się rozbiec. Ale mocno.
Uważaj, bo cię kał zabije.
Raw meat.
How to Escape. How to Bambik. Jakby Syberię zakupić? Wszystkie części i przejść?
Te Urbii z multiserwa idzie wszystko do tego pieca małego, nie?
Eee, w sensie... A, tak, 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 tak.
Base powder. No to jest git.
Znalazłem zejście na dół, ale musiałbym znaleźć creepera sobie, żeby przedostać się, bo mam mining fatigue niestety.
God of War. O, w God of War bym sobie pyknął.
God of War, dobra gierka.
O! Minecraft za czterdzieści sześć złotych.
Ty, mamy problem, stary.
Mm.
To jest przejście na dół, nie? A ja tego nie wykopię.
No.
Nie wiem, na czym skończyłem, ale wiem, że zginąłem i znalazłem e, ten biom, który szukałem. Kurwa, już mam dwie, dwie śmierci w tamtym miejscu, ty, to jest w tym kierunku, tak. Ej, jak kurwa teraz, jak, jak ja tam zejdę?
Szybko. Chodź tu.
Szybko.
Cofnij się do mnie. Urbii.
Gdzie, kajty.
Wyjdź z Twilighta.
No, a, jetpacka dajesz, dobra, dzięki. Troszkę przyspieszy mi powrót. Bo T N T wziąłem tylko po to, żeby sobie zrobić e, drogę do... dalej, nie? Do, do bossa, powiedzmy. Kraty powinny się rozwalić od T N T. Te bloczki te, tego biomu chyba nie. To mi się wydaje. Widzisz, on nie czytuje. Wszystko jest legitne. Nie wiem, co tam się w grze śmiało, ale wolę, wolę do tego się nie zbliżać. Jakiś chyba jeleń to był, nie wiem. O, wilczek. Jeszcze trzysta bloków.
Tylko...
Zapytajcie się Sobela!
No ja ten, otwierając plecak, być może sobie kliknąłem F dziewięć przypadkowo, nie? Bo ja mam zbindowane pod zero, więc mogłem kliknąć sobie po skosie, nie? Duże paluchy to, to wiesz. Pogadałem z P M R-em w ogóle.
No.
Nic szczególnego. Powiedział, że w sumie kiedyś był też takim bardzo... O, quesiki. A, helikopter, helikopter.
Parakopter, parakopter.
Parakopter, parakopter. <laughs> Ten, wracając, co on tam powiedział? O, <laughs> tak pik piszczy sobie. <laughs> O, znowu moby. Nope, nara. Wow, creeper. Pytanie, gdzie ja padłem? To gdzieś tu padłem. Nie lubię labiryntów. Piu.
Lawa? To to za liquid? The fuck? Ej, mnie tu nie było jeszcze!
Jeszcze. No! Mamy czwartego deda.
<laughs> Dobry tej gry.
A coś mówił, co, co on tam tworzy? Czy ten dev jest dev, dev prawdziwy, czy dev fejkowy?
Tak, coś tam robi.
Ale głównie dalej boty discordowe, czy...
Nie wiem, nie powiedział dokładnie co, ale mówił, że się bawi w programowanie. Water bucket. Banan robimy water skilla.
Gówno zrobisz, a nie water skilla. Jesteś bambikiem po prostu.
O.
Pamiętajcie, Urbi to bamb... No, mówiłem.
Cztery śmierci toalecie już. Zaraz nie będę miał, zaraz nie będę miał speeda.
Wiadomo.
Nie, nie lubię tej gry.
Albo to gra nie lubi ciebie. Hm.
Albo. No.
No. Geschäft to...
To się szybko pływa w tym toalecie.
To takie, wiesz, to jest takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Albo wygrasz, albo przegrasz.
Mhm. Wiesz, żeby wszystko się legalnie zgadzało.
No tak, bo to firmę trzeba założyć.
Dobra. YOLO! O, zrobiłem! Pog.
No, no zawsze można dołożyć.
Urbii, bo coś tu jest popsute, kurwa.
To jest popsute.
Bo to nie chcę do tego pieca płynąć, a ja potrzebuję sobie zrobić tego Blaze Roda.
Oh my god, czekaj, zaraz zrobię. Pierw to ja muszę zdobyć itemy z powrotem. Jak zginę, to ci pomogę.
No to coś to robię, to zapalę. A pomyślę w tym czasie.
Creeper! Jep. Tu zginąłem, w tym miejscu. Nie mam speeda. O nie, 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 nie.
O. O.
Dobra, mam itemy. Gimme zbroja. I teraz drugie zdobyć. Tak, pierw zdobyć, bo będę musiał zrobić boom, a bez tego nie zrobię boom. No. To jest woda? To jest woda. Łe. Ło, niezły slime. Taki... To jest rodzaj slime'a, który się dopasuje do otoczenia? Dziwne. Ły. No to co? Robimy boom. Zabawimy się, bled. Mam nadzieję, że gra na to pozwala. Oczywiście, że pozwala. I teraz pa. Jeps! I mamy przejście, jej, dobra. Pajączek. Łe, się wysypał skubany. I teraz znajdź głównego bossa, Minotaura. Hmm. Fajną czapkę ma, ej, ja, ja chcę taką czapkę. Nie wybuchaj tylko, synek, nie wybuchaj. Jest, Axe-Head. Znalazłem chyba bossa. Jezu, ile to pająków jest. Fuck, prawie padłem. Właśnie, czy coś wypadło z tamtego miejsca?
Urbi, giniesz, giniesz po raz piąty.
A!
Giniesz, giniesz!
O fuck!
O, giniesz, giniesz. Uh. Widzowie, kibicujemy mu. Urbi ginie, Urbi ginie, Urbi ginie.
To, to się zamknij, banan, bo nie pomagasz.
No dobra, Urbi nie zginie, Urbi nie zginie, Urbi nie zginie.
O, znowu to, znowu to. Czy to jest skompresowany mob?
O! I masz przesradę. La! Bigo!
Fire Battle cię zabiło, no nie.
Jak stary, mnie pokonują moby, nie boss.
Idziesz na pewno w dobrym kierunku.
Nawet mnie nie wkurwiaj.
<laughs> No.
Pierdalam. Dlaczego mnie nie atakują? Bo miałem, miałem Tombstone'a. O kurwa, ty, krowy mnie gonią. Ty, bo one jakieś lagale chyba łapią. Ała, ała, ała. <laughs>
Giniesz, o, ale będzie tutaj bombastic, ceny fantastic.
Kurwa, bo do bossa się dostać.
No, ale bomba.
Kurwa, jeszcze jedna tu jest. Jeszcze dwie!
O!
O, o.
No, masz przesrane. O!
Chuj.
O, to...
Ominęły mnie. O, o. Więcej tych krów, kurwa, nie, nie miała matka. Kurwa, kolejne się zrespiły. Nie chcę do bossa. Spier...
O! Do stworzenia!
Bum.
O, ale będzie petarda.
Kurwa, mięso dają tylko mędy. Fajny miecz, ale łe. O nie. O, T N T tu było. Hop, lagę złapał. Opa, widzisz, jakie, jakie gościu ma lagi? <laughs>
A ty idziesz do bossa, czy się wygłupiasz w tym momencie?
Nawet mnie nie wkurwiaj.
<laughs>
Ja się tylko zapytałem, bo stoję, kuźwa, się mieli, więc kuźwa, patrz co ty robisz.
Bawię się z krowami.
Ja się pytam, gdzie jest scoreboard z dedami.
Nie ma, nie będzie.
<laughs>
Ja ci mogę statystyki pokazać, jak chcesz. O, żelazo. Ile ten toaletowy miecz bije? Sześć. Mój siedem, to nie.
No i G G! Jeb!
A że to przeżyło, kurwa?
To się tak przyjemnie ogląda.
Kurwa, banan to kiśnie.
<laughs> Człowieku!
O, widzę tą skompresowaną mędę na dole. Pochodni mi się kończą. Trudność tego labiryntu jest taka. Ała, aż laga złapałem. O, fuck.
O! Ależ pajączki. O, creeper!
Pierdut.
No to jest brama jak do bossa. Hopie. No patrz, to na pewno będzie boss.
Więcej was matka nie miała?
O, dzień dobry.
Kurwa, więcej tych żuków.
Ja i creepera! <laughs>
E? Nic nie widzę.
O!
To chyba boss, to chyba boss tu jest. Czekaj, bo ja nie widzę nic, kurwa. A wypiję sobie. Pochodni nie... Mam dziewięć pochodni, dobra. Oj, mam wungiel! Mam idealnie na staka pochodni, zajebiście. Nie, dobra, nie, nie, jednak nie staka, pół staka.
No. To, to, to nie, to nie jest kurwa stak pochodni. Jeb!
Po podobnym grzybowym pomieszczeniu jest boss. E, spierdal...
No!
Spierdalaj!
Lubisz go! No cofaj go, zabij go!
Spierdalaj.
Co ty robisz?
Te żuki mnie wkurwiają.
Walcz! Walcz z nim!
O, ile bobków. O, o, G G. <laughs> O, no, no jeszcze cię podpalił. Spłonęłeś żywcem, cię wziął. No, podobno.
Ta mała pizda, pięć betle, kurwa, co to jest?
<laughs>
Tego ni nigdy nie było.
No, tu nie ma twoich przedmiotów.
Jeszcze trzydzieści sekund, to nie wiem, półtorej minuty, żeby znaleźć itemy, dobra. Ej, on mnie goni? Nie. Jezus, już myślałem, kurwa. Co to jest skompres...
No.
Co to jest skompresowane? Pająk skompresowany jest.
Żeby trafić.
Brama do Boga.
No, chyba do bossa, a nie do Boga. O! Kulką szlamu się rzucił. Kurwa, zajebista brama do bossa. O!
Ignoruję moby, lecę po prostu prosto do bossa. Nope!
<laughs> Do czego lecisz? <laughs> Ej, no, zwracaj!
Ja tylko zobaczyłem ten, zobaczyłem tego moba, powiedziałem nope. <laughs> Bo wiem, że to zaraz mnie chwyci i kurwa znowu zaatakuje. To na każdym skrawku kurwa uważać. Pierdut? Skompresowany pająk, by the way.
No, armia pajączków!
To są zwykłe...
Chłopa czapkę założył, psa! O, tu też masz bramę do bossa. O!
Cover with debris, Maciek.
O, jak przyjdziesz, to dostaniesz lepszego seta.
Oho.
Człowieku!
Ty, zaraz mi bania padnie.
<laughs> Jemu to by się przydał, wiesz co? Teammate do pomocy! E, jep. No, no to żeś kurwa rozwalił.
Zajebiste przejście. Tu coś jeszcze jest. I zablokowane przejście jest.
Co nie możesz tego? Albo masz panic fatigue.
Mining fatigue. A, i tu nic nie ma.
No. <laughs>
Marnowałem dwa T N T tylko po to, żeby wiedzieć, że nic tam nie ma. Bra. Gdzie ten cholerny boss jest? Te żuki to chyba bossy są. A, tu punktu wyjścia wywróciłem. O, pochodnie. Time to resupply. O, to za trąbka w tle. Ej, czy tam gdzie wtedy powiedziałem nope, to chyba tam było to. Widzę nauce tutaj, ale kurwa, czy ja chcę walczyć z tym małym główienkiem? Jak to mnie przyjmuje strzał na siebie? Dziękuję, Minecraft. Jesteś zajebisty.
Nie dostaniesz jeszcze dwie skrzynki.
O, Blade Rod, o to mi chodziło. Ups, nie ta pochodnia. To jest znalazłem. Tam żu żuczka widzę.
Hmm, a żuczek ci powie pff. Co za jakaś głowa sla, sl, slimowa.
Wizard Hat. Timing. To coraz bliżej bossa. Chyba tamto pomieszczenie było z bossem, ale jebać. Pobiegnijmy w tym kierunku.
Uuu. Tak, spierdala. Widzisz, jakie mędy, mądre?
Mhm. Kurwa, zaraz żuczek przyjdzie.
Idź tym i z tym żuczkiem. O, pizdo.
Urbii, ale trafisz go!
Właśnie jego się nie da trafić, jak on, jak, jak on tak spierdala.
<laughs> Traf go!
To się obtaczasz, kurwa. Tu jednak wychodzi na to, że tamta była jedyna ścieżka. Nie chcę tam iść. Nie chcę do żuczka.
Hmm, a żuczek powie ci P P.
Pierdoli mnie na kolację.
<laughs>
Czekaj, bo się zgubiłem. Dobrze biegnę? Biegnę przed siebie. A, tu raz zginąłem, to chyba się cofnąłem. Mhm. Autentycznie zgubiłem to. O, tu mnie nie było.
No!
To nie jest żuk.
Jest. Jest jeden.
To jest... Jezu, co mnie...
No.
A co mnie tak... To coś mnie, kurwa, podpala?
No. Hello.
Wow.
Rough meat.
Weź mnie nie raje, chłopie.
Hmm.
Małe gówno jara.
<laughs> Pi. I.
Bum.
Wada. Watermacher tam jest.
Nie widzę wodę. To mi jedno T N T. Nic tu nie ma. Jest gdzie ten jebany boss? Tu mamy skrzynkę. Tu nie ma nic. Ja chcę się dostawać do tej skrzynki? Chyba nie chcę. Poczułem kółko. Bo jak się okaże, że tu nie ma bossa. Byłbym z lekko, z, lekko zły bym. Jezu, się zesrałem, kurwa.
Hmm.
O, i bania mi pękła.
Dos- Powinien to być... O kurwa.
Ale oklep dostaję. No żryj, kurwa. A, złote jabłko, kurwa, zeżryj. Oła. Snaj mnie bany, mnie wystraszył. Oła. Nie bij. Nope. A, byłem już tu. Znalazłem bossa.
To, to jest ta krowa śmieszna?
Tak. O kurwa, ty.
<clears throat> I ma obstawę. I giniesz. Jedno serce.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Nic mnie nie...
No chyba jednak się boisz.
Nic mnie nie opierdoli.
No chyba jednak tak.
No ty ile masz H P, kurwo?
Nie ma, nie ma, nie ma jedzenka, nie ma.
Tak nieefektywne jest jedzenie. Mogę broń dystansową? Nie, nie mogę go tak atakować. Sprawdzę. O ty kurwo! Tak, tu ten boss, cholera. O fuck. Poison. To on wybucha?
O hopie, ale ci pierdolnie, pa, pa, pa. Jeb!
Ale jebnie, ale jebnie. O, jest.
To mi wpierdolną atomówkę.
Pierdnął ci się.
Oj. Łap.
Nie, no hit.
O.
Maciej, ale ten set mu nie pomoże.
Dzięki. Kobaltowy miecz?
Ten, ten set mu nie pomoże. O, ale jebnie.
O. Na dwa strzały padł.
A slime na trzy.
Tamten już, tamten mam już takiego loła miał, że, że wiesz. Ło! Klatka.
No czopka. Ja to masz jedzenie w plecaku.
Miałem. O, jestem miecz cały.
W ogóle sobie zobaczyłeś, jaki damage ma ten miecz?
Jezus.
Ci dałem?
dziewięć dwadzieścia pięć, no. Le lepsze od diamentowego.
No bo go podkręciłem na maksa.
Tak? O,
No.
W
to nieźle.
Zrobił mu mapę.
sensie tyle, ile się dało,
Zrobił mu mapę.
<laughs> Czyli następny kierunek chyba będzie Hydra. Czyżby? Hydra następna będzie, no. Dobra, to, to by... Zrobiliśmy dzisiaj w tym odcinku dosyć sporo, więc...
Nieprawda. Wyłożyłeś się z dziesięć razy.
Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
nie? Z dziesięć.
No jedenaście, bo tam dwa waypointy zrobiłem samemu. jedenaście razy wywaliłem się.
No właśnie. To za mało, musisz więcej razy się wyłożyć.
A to ile ma atak? dziesięć. Extra damage while charging. O! Dobrze, to pierd-, pierdyknięcie. Właśnie, skrzynki. Gimme tools. O, T N T. Dobra, ja, ja tu już niczego nie szukam, mogę wracać.
Nie, żuczka szukaj.
Tak, żeby mi zapierdolił. Krowę. Czemu tu nie ma pochodni? Mi nie było jeszcze. Fuck. Spory ten labirynt, nie powiem, że nie. O, lawa. Słyszę krowę nad sobą.
Ty lecisz do tej bazy, czy ty będziesz teraz krążył po tej kurwa...
No właśnie, to jak mam stąd wyjść?
Szybko, tak jak wszedłeś.
<laughs>
To jest, a, plus dziesięć jakiejś widoczności chyba. Ktoś mnie cały czas goni. Chyba zrobiłem kółko wokół tego całego terenu. O, żuczek.
No! Idź do niego.
Bujaj się, banan.
<laughs> No masz dobrego seta, to musisz go zabić.
Nawet mnie nie wkurwiaj. Nie ma wyjścia. Ile mleka zdobyłem? Co ci się popsuło?
Potrzebuję Blaze Rody.
Blaze rody.
No, Blaze Rody mnie blokują.
Już się robią.
No masz w tym.
No ja widzę, nic robią, bo ich trochę potrzebuję.
Nie wiem, czy nie braknie surowca na wykonanie tego. Czy nie braknie za dużo. Dobra. Co macie, pożegnamy się w tym odcinku?
No.
Ja w takim razie bądź razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trochę faili było, trochę było śmieszków, heheszków, ale pokonaliśmy trzech bossów w Twilightie i jestem z tego zadowolony. Tak więc to tyle. Na razie!
Cześć, cześć.
No, to teraz lecisz na kolejnego bossa.
Teraz lecę na bossa na dworze.
Chyba z bossem na dwór.